Siemanko. Słuchajcie, dzisiaj taka krótka, szybka akcja. Na Facebooku gdzieś tam zauważyłem, że jakiś fotograf na Modliszówce ma robić dzisiaj fotki. Także jadę zobaczyć, może się załapię na jakąś. Pewnie się kogoś spotka, pewnie z kimś się pogada, także no, że może być fajnie, zobaczymy. A też jestem ciekaw, czy faktycznie jakieś foty będą. Fajnie by było. No ja tam nie jestem jakimś super riderem po tych zakrętach. Kolanem nie trę jeszcze. Nie wiem, czy to kwestia mojego motocykla, czy po prostu jestem taki słaby jeszcze w te klocki. No ale no nie udało mi się. A też nie preferuję, że tak powiem, wiecie, wystawiania kolana na 90 stopni tylko po to, żeby dotknąć asfaltu, bo moim zdaniem nie po to się robi to kolano. Nie po to się robi to kolano, tylko po to, żeby mieć ogranicznik, tak? Więc jak dojdę do tego momentu zajebistości mojej, że kolano będzie mi potrzebne, no to wtedy przytrę. A też kolejna sprawa, wiecie, no jadę tam zachowawczo. Czeka mnie dość duża wyprawa w wakacje, także motocykl musi być cały, więc bez jakiegoś, że tak powiem, naginania moich możliwości na siłę będzie. A mam nadzieję, że i tak jakąś fotę uda mi się załapać. W sensie na jakąś fotę. A mogę wam zapowiedzieć, prawdopodobnie w przyszłym tygodniu będę leciał z żoną na Czechy na Sedlo, także możecie się spodziewać też filmu z Sedlo. Że chcę żonę zabrać na taką grubą wyprawę, bo w planach jest 350 kilometrów. W planach jest 350 kilometrów. No i Sedlo plus tam objechanie wszystkich górek w koło, takich ciekawszych z zakrętami. Mam nadzieję, że podoła. Trochę przerażona mam wrażenie, że jest, bo jak jej opowiadałem, to tak się na mnie popatrzyła jak na idiotę. Także myślę, że trochę, kurde, cały kask już mam upierdzielony. Trochę jest chyba przerażona, tym wyjazdem. Ale powiem wam, że nie, będziemy na spokojnie jechali. Ja po prostu muszę ją zmusić, żeby jeździła dużo kilometrów, bo no kurde, jak pojedziemy na tą wyprawę, to tam dziennie będziemy ponad 300 kilometrów robić. I ona musi taką trasę zrobić. Także no nie ma wyjścia. Ktoś mi tam w poprzednim filmie napisał, żeby w slow motion ruszać głową. Powiem wam, ciężko. To by było coś takiego. Dawno bym wydupił coś. Także jak macham tą głową, to sorry, no kurde, mógłbym tą stabilizację włączyć, ale coś mam nadupcone. A ja nosiku wygląda, że czysto.
O.
Siema.
Siema. To ty ten fotograf słynny?
Tak, no właśnie nie wiedziałem, czy ty na zdjęcia, czy nie.
No na zdjęcia przyjechałem, cześć.
A, dobra, to ja działam już, będę działał.
No. Co?
Bo jeździ kilka kółek, ja będę przeskakiwał tutaj, tutaj i tak dalej, i później kilka pokażę gotowe, nie? Czyli nie ma szans.
Czekaj, porozbieram się.
Ja nie wiem nawet co to, co i jak, nie?
Pewnie dużo osób, nie?
No, a to aha, pół godziny temu chyba, co ci odpisałem chyba, tak?
A nie, mi wczoraj odpisałeś.
Dopiero czy... A wczoraj, aha, no to cześć Boże.
A w ogóle Mariusz.
Jeszcze to wiesz, później pobrabiam.
I'm feeling alone, left in the dark, contemplating about decisions. Why does no one ever see me? Did I do something wrong? Did I hurt feelings? It is hard to be found when no one's looking. I am feeling left out and I keep screaming. No one ever understands it. Feels like I became Atlantis, hidden from the world. I'm looking for a way. I'm looking for a way.
To dzięki wielkie. Będziesz miał tam zrobione, to daj znać. Na razie. No i jak widzicie, postaliśmy, pośmialiśmy się. Jakąś tam fotę będę miał. Nie jest to pełne kolano, bo mi dużo brakuje do tego, no nic nie poradzę. Uczę się, gdzieś ta psychika jeszcze jakoś siedzi, wiecie, no strach przed tym, że nie wyjdzie, to będzie problem. Ale fajnie było. Fajnie, że jest ktoś taki, kto <clears throat> właśnie robi takie foty. A później napiszę jeszcze, bo w sumie zapomniałem zapytać go tak konkretnie, więc napiszę do tego kolesia, co robił zdjęcia, czy chce, żeby podać jego namiar do niego, bo mówił mi też, że robi prywatne sesje, takie, gdzie po prostu kręci i robi zdjęcia motocyklom i to z jazdy.
Wiecie, sprawdzam, czy zapiąłem torbę. Zapiąłem. Też zapiąłem. Także jeżeli się zgodził na to, żeby dać namiar na niego, to tutaj gdzieś macie wstawiony. Ale brzydki. Dobra, widzę, że mi kamera 360 padła, a nie chcę już mi się zatrzymywać, zmieniać baterii. Także ja się z wami będę żegnał. Zapraszam do komentowania, do następnych filmów, do poprzednich, jak zawsze. Trzymajcie się, cześć!